Od pożegnania do powitania.
Hej, hej! Kocham ten kolor. Jaki to odcień?
Morska limonka.
Piękny.
Hej, Jade, pożyczysz mi t-shirt?
Do czego?
Do czyszczenia lustra. Do noszenia, Jade.
Hashtag zmieniamy styl. Totalnie. Poppy, pożyczysz mi bluzę? Ja pożyczę Sunny kolczyki.
Hej, Poppy!
Hej, Ruby. Pomyślałam sobie, że...
Poczekaj. Najpierw muszę się przebrać.
Dzień dobry, słoneczka! Waj, mam już bluzę, daj mi kolczyki. Jade, weź moją kurtkę.
Ekstra.
Amaya, szczęśliwego oficjalnie pierwszego dnia w Rainbow High! Masz piękne włosy, mówiłam ci. I ta ukryta tęcza, serduszko.
Dzięki, Sunny. Kocham eksperymentować z włosami, strojami też, więc gdyby ktoś miał ochotę...
Za dziesięć minut zamykają kafejkę. Chodźcie na śniadanie. Ruszajcie się.
Amaya, no chodź!
A więc w nocy myślałam o tytule naszego projektu. Nie ma tęczy bez deszczu. Mam dużo pomysłów, ale nie chcę się wtrącać w wasze.
Super, bo Sky by tego nie przeżyła.
Dzięki, Jade, ale tylko dwa są skończone. Ciągle uzupełniam trzeci, a dwóch nawet nie dotknęłam. Nowa inspiracja się przyda.
Nowa w ekipie, nowy dramat. Jakbym słyszała tytuł do Life.
Nie wszystko kręci się wokół twojego kanału.
sześćset tysięcy subskrybentów nie powiedziałoby tego.
Pobiłaś sześćset? sześćset tysięcy subskrypcji? Violet, jesteś mega super ekstra sławna!
Kocham wszystkie i tą czwartą. Może pomalujemy o tak?
Tej bym nie ruszała, to ją zniszczy. Bella też tak mówiła, pamiętasz, Sky?
Pamiętam, ten model chciała wykończyć sama. Rozmawiałaś z nią dzisiaj?
Jeszcze nie. Hej, wiesz co? Napiszę do niej. Niech wie, że o niej myślimy.
Tęsknię za nią.
Zapytaj, co u niej. Jesteśmy mega
Zapytaj, co u niej.
Hej, prześlij jej buziaki.
ciekawe.
Zapytaj, co u niej.
Nie mogę. Za każdym razem, kiedy myślę, że należę do grupy, grupa się ode mnie odcina.
Nie! Jesteś częścią grupy. Tylko to jest skomplikowane, bo każdej z nas jest szkoda Belli. Szczególnie Jade i Ruby, ale w końcu im przejdzie, skarbie. Zobaczysz.
Co tam jest?
O, to jest nasz salon. Chodź!
A to co?
Nie mam pojęcia. Co ty myślisz?
Ja też nie wiem, ale jeśli jest w Rainbow High, musi to być coś niezwykłego.
Co? Co się dzieje?
Nie jestem pewna, znaczy możliwe, że wiem, bo słyszałam o czymś takim, ale nie wiem, czy istnieje.
Powiedz wreszcie, co nie wiesz, czy istnieje. Co to jest?
To kabina, która zmienia kolor!
Kabina, która zmienia kolor? Nie wierzę! Tylko co ona właściwie robi?
Pokażę ci materiał. Daj jakiś materiał.
Ujej! To zmienia... Ten materiał jest chyba za mały. Kabina z nim nic nie zrobiła.
Nie, masz rację. Może zrobiłam coś nie tak. Spróbuję się dowiedzieć. Sprowadź dziewczyny w ciągu dwóch godzin. Wpadł mi do głowy pomysł, który wszystko zmieni. Dobra. Ustawienia okej. Wszystko gotowe. Powinno działać.
Uuu, co ma działać?
Są wszystkie dziewczyny tak, jak chciałaś.
Super. Uwaga, e, więc e, może to zabrzmi dziwnie i chcę przysiąc, że kiedy przyjęto mnie z listy rezerwowej, nie wiedziałam, że zastępuję Bellę. Też wiem, że łączy was przyjaźń, że ma wielki talent. Widziałam jej projekt, jest wspaniały. Na pewno nie mogę wam jej zastąpić. Ja tylko chcę należeć do ekipy.
Już należysz do ekipy.
Niby tak, ale ja chcę naprawdę być jedną z was. Nie tylko w klasie, tylko jak zamieniałyście się rzeczami dziś rano, jak siostry. Między wami była silna więź. I zauważyłam, że lubicie mieszać style, dlatego prosiłam, żebyście przyszły.
Chcesz się z nami zamieniać na rzeczy?
Lepiej! Włóżcie to i patrzcie, co się wydarzy. I co, fajne?
Niesamowita ta transformacja!
Odlot.
Nawet bym nie marzyła!
Chcesz wiedzieć? Podziwiam cię. Zrobiłaś coś nadzwyczajnego. Przepraszam, że ja nie byłam dla ciebie miła od początku.
Nie ma sprawy, straciłaś Bellę. Może ze mną się kiedyś zaprzyjaźnisz.
Na pewno! Wszystkie się przyjaźnimy!
Znaczy, krótko się znamy. Może... Tak, jasne.
Pierwsze oficjalne selfie nowej grupy! Ustawmy się!
Cheese!
Cheese!
<laughs>